A w dzisiejszym odcinku postaramy się odbudować Wielkie Węgry. Niegdyś wielka potęga, a dzisiaj maleńkie państwo. Więc moi drodzy, zaczynajmy w Age of History dwa. Oczywiście, moi drodzy, tak to wygląda. Mniej więcej musimy zdobyć tutaj te tereny. Czy będzie to łatwe i proste? No nie sądzę. Zobaczcie, musimy zdobyć całą Słowację, kawałek Austrii, Chorwację, Serbię, Rumunię i z Ukrainą jeszcze się pobić, więc tutaj ze wszystkimi, a jeszcze Słowenia, no tak, ze wszystkimi sąsiadami musimy się tutaj pobić, więc to nie będzie aż takie proste, jak się wydaje. Będziemy musieli tutaj się właśnie jakoś tak fajnie porozwijać. Na sam początek, no poprawimy sobie relacje z Polską, Polak, Węgier, dwa bratanki, z Ukrainą również, no i tutaj z Rumunią, bo nie chciałbym, żeby te kraje mnie tutaj jakoś specjalnie atakowały. Jeżeli chodzi o punkty technologiczne, no to tutaj na pewno zaatakujemy szybko Słowenię, dlatego lecimy od razu w utrzymanie wojska, żeby mieć to na maksa. Następnie sobie pójdziemy w badania. Suwaki, cyk, podatki, towary to na razie ograniczamy. No gdzieś takiego minimum te badania i postaramy się właśnie najpierw szybko tutaj pozajmować. Będziemy zajmować oczywiście teren nieco większy, no bo czemu nie, czemu nie, niech nasze Węgry się tutaj rozwijają. Stworzymy Make Węgry Great Again normalnie, moi drodzy. Myślę, że tutaj wleci dzisiaj. Zobaczmy, zrekrutujmy tutaj armię. Myślę, że taka armia wystarczy tutaj na Słowenię. Słowenia no jest dosyć malutka, więc nie powinno być problemu. Od razu im wypowiadamy wojnę. Nad im pozwolimy pierwszym zaatakować, żeby się tutaj właśnie odbili od nas. dwieście jednostek, wchodzimy na stolicę. No i cyk, moi drodzy, Węgry mają dostęp do morza. Węgierska marynarka wojskowa normalnie zostanie zaraz powołana. Mamy dziesięć tysięcy armii. A jak tam Węgry? osiemdziesiąte siódme miejsce. Słowacja. Dałbym radę tak obstawić całą granicę po dwa tysiące? No teoretycznie dałoby radę, tylko nie wiem, czy dziesięć koła to starczy na Słowację? No miejmy nadzieję, że tak. Oczywiście nowe tereny trochę trzeba ogarnąć, żeby się zaczęły asymilować. Dzięki temu troszeczkę będziemy lepiej zarabiać. Spróbujmy, spróbujmy, no bo kto nie próbuje, ten, ten nie wygrywa czy coś, więc tutaj od razu atakujemy. No w sumie tutaj na jedną kratkę wejdzie sześć, a na drugą cztery tysiące. Są to jakieś ataki na Budapeszt, okej, oni tam mają jakieś cztery koła. Cyk, tu weszliśmy, cyk, tutaj pokonani. Tu się proszę rozlać, tu nie musi być dużo jednostek, to bardziej coś w stylu. Wejdziemy od razu na stolicę, dobra, czterysta atak, tu idą, tu idą, tutaj rozwaleni, tu wbijamy, moi drodzy. Ej, nawet szybko to idzie, wam powiem. Nie jest aż tak źle, tylko oczywiście całej Słowacji nie weźmiemy, więc weźmy coś takiego, zostanie taki malutki ogryzek, ale spoko, to znaczy, że będziemy musieli z nimi zawalczyć jeszcze raz i na razie może jednostki wywalę. Na razie dobrze to poszło. Jak widzę, że z kimś są słabe relacje, to poprawiamy. Nie chciałbym się tu z nimi klepać aktualnie. Stapowaliśmy, teraz Słowacja się ogarnia. Nowe tereny musimy ogarnąć, żeby nauczyli się węgierskiego na nowo. Niemcy i Francja się biją, okej. Mam nadzieję, że tutaj Polska mi tego nie zajmie, albo właśnie Ukraina, bądź Czechy. Z Czechami to w ogóle nie musimy się chyba klepać. No z tego co widzę, to nie. Na pewno będzie ciężko z Ukrainą, ale tutaj mamy taki wąski przesmyk, więc praktycznie możemy tutaj zrobić jakieś twierdze i tak dalej, co pozwoli nam tutaj wyniszczyć im jednostki. O, mamy dobry raz tutaj z Rumunią. No same plusy tutaj widzę na granicach i bardzo dobrze, bardzo dobrze. No kiedy mamy? Jeszcze sześć tur, okej. sześć tur do kolejnego tutaj ataku na Słowację. Nawet chyba taka armia wystarczy, tak myślę. O, możemy zaatakować, mamy sokoła na koncie. Nie powinno być problemu, właśnie trzysta kmyk. O, odbiłem się tam. No właśnie, nie ma rozlewanka. Cyk, cyk, cyk.
Ukraina wjeżdża w Polskę. No niedobrze, moi drodzy, ale z jednej strony dobrze, niech się wyniszczają moi sąsiedzi. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli tutaj mieli spokój. Właśnie, znaczy, hmm, nam zależy, żeby to raczej Polska wygrała. Polska ma z kimś jeszcze wojnę? Aha, z Finlandią i Norwegią, to oni mu się desantują tutaj na północy. Nie chciałbym, żeby Ukraina była silniejsza. Dobra, niech się klepią, niech się klepią tak czy inaczej. Z Rumunią sobie poprawię relacje, z Serbią, żeby mieć tu spokój. I ja bym, moi drodzy, zajął teraz Chorwację. Oczywiście będziemy zajmować cały kraj, co nie? Nie będziemy się ograniczać tylko do prowincji, które potrzebujemy, żeby tutaj zrobić takiego małego, dużego potworka w tej Europie. Węgierski potworek, proszę bardzo, cyk. O, odbiłem się od stolicy chorwackiej, dobra. Oni się tutaj mi rozlewają, ale nie jest tak źle. Dobra, spróbujemy wejść tu. Tu się może cofniemy, tu pójdziemy do przodu. O, trzy tysiące osiemset wyszło ze stolicy, oddali stolicę. Właśnie, wiedziałem, że tu będzie chciał odbić, więc wysłałem tu jednostki. No i co? I tyle, jeżeli chodzi o Chorwację. Chorwacja przestaje istnieć. Teraz Polacy będą tutaj do Węgier na wakacje jeździć, czy na Węgry. Mamy sporo pieniędzy i jeszcze zarabiamy, więc ja myślę, że tą armię sobie też wykorzystamy od razu, moi drodzy, na Austrię, bo od nich też potrzebujemy tematów. Znaczy w sumie jednego, tam chyba jedna prowincja, ale wiadomo, weźmiemy sobie więcej. Będą teraz takie Austro-Węgry, ale pod panowaniem Węgier. Polska się broni, Polska się broni, to mnie cieszy. Tutaj różnie bywa. Czy ktoś się jeszcze klepie taki znaczący? Rosja kontra Białoruś? Oj, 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 oj. Białoruś raczej to przegra, oni się klepią. A pamiętajcie, moi drodzy, jeżeli macie jakieś fajne, ciekawe pomysły, hashtag pomysł na odcinek w opisie, w komentarzach pod filmem. I ostatnio przeglądałem te pomysły, więc yy, raczej bym proponował pisać nowe, a nie wklejać te same pomysły po raz pięćdziesiąty. <laughs> Dobrze, mamy armię po sześć siedem tysięcy na kratkę. Zobaczmy tą Austrię. Może zaatakujemy tutaj bardziej od południa, żeby trochę zwężyć ten front aktualnie i wtedy takim dosyć mocnym atakiem przejść na stolicę. Aha, tu jest granica! No to ciekawe, no to ciekawe. Jakieś dziwne wymyślają tutaj granice. Okej, okej, ale dobra, tutaj weźmy sobie tak na pół i wejdźmy do Wiednia. Czy Austriak mnie tutaj zaskoczy? Oj, ty, wbił mi się! No i wbił mi się na Budapeszt, no rewelacja. Ale dobra, my wbiliśmy mu na Wiedeń. Wiedeń jest nasz. Tu postaram się ogarnąć ten rozlew. O, tutaj mocno, dobra, ale tutaj to jest ogarnięte. Oni będą mi się rozlewać, ale dobra. Jak zabierzemy mu wszystkie prowincje, na których może rekrutować wojsko, to i tak już jest G G. Tutaj do przodu, tu do przodu, tu do przodu. Tu tą armię tak na pół, powinni dać radę. No i cyk. A, odbiłem się? Ciekawe. Spróbujcie wejść. Cyk, cyk. Okej, mamy to, moi drodzy. Austria również poległa. Zobaczymy, ile z tej Austrii będziemy mogli wziąć. Coś takiego. Myślę, że okej. Niech im będzie. A może tak? Nie. A może tak? Coś w tym stylu. O, to, to, to nawet nie jest brzydkie. Mam nadzieję, że jest tam teren ten, który potrzebuję. Tak, mamy to. No i dobrze, moi drodzy. siedemnaście koła na stolicy, ale raczej te armię na razie rozwiążemy. I zobaczmy, co my jeszcze musimy. Co my jeszcze musimy, moi drodzy. No, Serbia, Rumunia oraz Ukraina. I to, to nie jest dobra informacja, moi drodzy, że Ukraina tutaj tak się wzmocniła. Hmm, dopiero co skończyli tą wojnę. Nie no, nie mamy szans z Ukrainą aktualnie. Lepiej zająć tutaj całe Bałkany i dopiero wchodzić w Ukrainę. Na razie sobie w ogóle poprawimy relacje z Ukrainą. Ukraina ma aktualnie wojnę z Hiszpanią. Z Rumunią sobie też polepszymy relacje z Czechami. Na razie też, chociaż Czechy też byłyby fajnym kąskiem do zjedzenia. A jak tam Niemcy i Francja ciągle się biją? No i bardzo dobrze, niech się biją. Jeszcze tutaj widzę, że Niemcy mają wojnę z Iranem, ale Francja dwudzieste szóste miejsce. My się zajmiemy teraz Serbią raczej, no to, to, to będzie dobry, dobra sprawa tutaj. Później Rumunią i Ukrainą, taki jest plan. Chociaż takie Czechy też byłyby, kurde, dobre to zdobyć, teraz tak sobie myślę. Austrię dokończyć też byśmy mogli. Więc zobaczymy, zobaczymy, jak będziemy potrzebowali bardziej wzmocnienia, to jeszcze będziemy się wzmacniać. Aktualnie tutaj, moi drodzy, już wojsko czeka, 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 czeka tutaj na granicy z Serbią. No i wbijamy tutaj mocniej. Cyk, dobrze, dobrze, dobrze. No na Serbię trzeba uważać, bo na razie tutaj okej, małe jednostki wysłali. To sobie podzielmy to. Czy oni tutaj, o, siedem koła, no właśnie. Tutaj też jakiś tysiaczek. Tutaj sobie wejdźmy na stolicę, tu do przodu, cyk, okej. Serbię sobie będziemy mogli wziąć całą, na tyle dobrze. Chociaż wtedy będziemy mieli bardzo dużą granicę z Rumunią, no ale trudno, trudno się mówi. Chociaż zobaczmy, czy w ogóle wezmę wszystko. Tak, wezmę wszystko, okej. Serbia jakby trafia cało, Serbia, Serbia trafia w całości do naszych Węgier. W Budapeszcie chyba zrobię po prostu o, um, obóz zaopatrzeniowy, żeby po prostu tamte wojska jak będzie stacjonować, to będzie mniej kosztować, bo nie ma co rozwiązywać tej armii. Poasymilujmy sobie Serbię. Już wchodzimy na siedemnaste miejsce, więc całkiem, całkiem nieźle. Uuu, Niemcy, Niemcy tutaj z tą Francją nieźle poleciały, ale Francja jeszcze tu ma wysepkę. To nie wiem, czy te Niemcy będą robić. Uuu, a czemu to jest armia ukraińska? Aha, bo Ukraina ma teraz wojnę z Turcją. No to kurde, dobrze, dobrze, dobrze. Widzę, że tutaj Rumunia wszystkim daje przejście wojskowe. Kurde, gdyby Turcja tutaj wymęczyłaby tą Ukrainę, wtedy my byśmy mogli zaatakować Ukrainę. No właśnie, myślę, moi drodzy, że to jest dobry pomysł. Szczególnie, że Ukraina co chwilę toczy wojnę, więc ona wcale nie musi być silna. Więc tutaj robię jednostki na stolicy. Wojsko ze stolicy też tutaj jakoś tak podzielę. No i bardzo fajnie, bardzo miło, sympatycznie. Dobra, powiedzmy wojnę Ukrainie. Jeszcze mam trzydzieści pięć tysięcy na koncie, w razie czego, bo kwestia jest taka, że nie wiem, czy oni tutaj gdzieś nie będą mi przychodzić przez Rumunię. Dobra, tu jakieś dwa koła, dwa koła, dwa koła. Tutaj porekrutowali szybko. Tak naprawdę nie musimy jakoś specjalnie się bić z tą Ukrainą. Potrzebujemy tylko tak naprawdę kilku tam prowincji. Więc jak już będę widział, że armia mi mocno topnieje, wtedy postaramy się to ogarnąć. Tutaj się wylejmy, trzeba tutaj właśnie ten front ogarnąć, bo to jest kurde trochę te tereny polskie wracają. Ale tutaj nie widzę nic gdzie armii ukraińskiej, to tyle dobrze. Nie, to Ukraina słaba, ale to jest właśnie kwestia tego, że oni ciągle toczyli wojny. O, dwa koła tu jakieś poszło, dobra, tysiąc sześćset. Jest w ogóle opcja, żeby oddać trochę terenów w Polsce? Zwrócić tereny w sensie? Dobra, Suwałki wchodzimy. No i tutaj już niech te jednostki idą sobie do przodu. Coś tam Ukraina atakuje, ale widać, że wojska nie mają. Jakieś takie małe jednostki po siedemset, osiemset. Hyc, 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 hyc. No jeszcze widzę, że Turcja wchodzi. Dobra, myślę, że tyle tej Ukrainy nam wystarczy. Zróbmy teraz sobie jakieś takie ładne granice z tą Ukrainą. Szkoda, że tutaj Turcja weszła, byśmy mogli tak zagarnąć tutaj dostęp do morza. Coś takiego niech będzie. Nawet ładnie to wygląda. Od razu się zgadzają. Teraz przydałoby się poczekać, żeby Turcja skończyła wojnę. Ty, my tu jeszcze mamy takiego fajnego, maleńkiego gościa. To się nazywa Mołdawia. Dawaj go od razu sobie zjem, tylko mam nadzieję, że tutaj nie ma przejścia. Zaraz wbijemy się w jakąś armię turecką. Z tego co widzę nie. No i dobrze. Ale będziemy mieli tutaj po prostu granicę ogromną z Rumunią. Trzeba będzie ich odstawić tutaj dookoła. Pięknie, ładnie, miło i sympatycznie. Armia niech idzie do Budapesztu, bo tam mniej kosztuje. No Turcja się dalej bije z Ukrainą i tyle dobrze. Ukraina nie będzie szukała za bardzo tutaj odwetu. Po prostu wojska nie mają. O, Finlandia nam wypowiedziała wojnę, ale weź ty idź z tą Finlandią, po co? O, od razu się zgodzili. O, Polska jest zjadana do końca przez Niemcy. My się powinniśmy dogadać z Niemcami. Możemy się dogadać z Francją, o właśnie z Włochami.
Ale sobie już może ustawię tą armię tutaj na granicy. Tak po sześć tysięcy na kratkę. Powinno być git, żeby po prostu ta armia stacjonowała sobie tutaj, a jak już będziemy mieli odpowiednią ilość złota i się tereny zasymilują, wtedy będziemy mogli tutaj przyatakować mocniej. No bo została tylko, moi drodzy, Rumunia tutaj kawałek. Uuu, Polska została w Gdańsku. Wolne miasto Polska w Gdańsku. Nieładnie, nieładnie. Biedna Polska. Niemcy trzecią potęgą na świecie. Dobra, hajsu mamy już uzbierane. Zobaczmy, jak tutaj kwestia rekrutacji po dwa koła. No nie jest jakoś super, tutaj nawet mniej. No dobra, to musimy gdzieś tutaj bardziej obok stolicy porekrutować sobie jednostki. Czy jesteśmy gotowi na Rumunię? Nie mam pojęcia, moi drodzy. Rumunia dwudzieste szóste miejsce. My już mamy dziewiąte, więc jesteśmy w top dziesięć państw na świecie. Teraz przeanalizujmy, jak ten front tutaj poprowadzi. Tu możemy wysłać jednostki, żeby ten front zmalał. Tutaj będę miał bardzo dużo jednostek. I tak zamykać, a tak z każdej strony praktycznie. Chociaż może te jednostki tutaj zostawię, no bo będą pewnie mogli tędy wejść. Dobra, to niech ci stoją. Zobaczmy, jak tutaj Rumunia będzie się bronić. O, dobra, dobra, na razie idziemy. Za bardzo jednostek nie mają, ale pewnie zaraz będą mieli. I teraz możemy tutaj tak do przodu, tu więcej, tu, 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 w połowie. Dobra, niech oni staną. Uuu, siedem tysięcy. Oj, dobra, udało się. Oj, dobra, nie udało się. Spróbujmy w tym stylu. Tutaj dużo jednostek. To możemy tutaj wystawić na razie po prostu sobie wojsko. Na wszelki wypadek. O rany. No, trochę mają, trochę mają tej armii. Trzeba przyznać. Niestety mi się tam przybiło trzydzieści jednostek oczywiście. No to jest normalne, że trzydziestu ludzi jest w stanie wszystko przejąć. Tutaj jeszcze oni coś próbują. Po tysiaku. Okej, kurde, ty, ta Rumunia nawet nie najgorsza. Wam powiem, trochę tych jednostek tu było. Czy to pozwoli już tu wygrać? Dobra, tam się odbiłem, tu jeszcze się wbijam. Okej, tu. To jakieś trzysta jednostek. Czekaj, co tu robią jakieś greckie jednostki? Aha, bo mają wojnę z Rumunią standardowo. Dobra, ale no sorry, sorry, Grecja, nie zdążyłaś. Byłem szybszy z tymi podbojami. Mamy dostęp do Morza Czarnego. Jest bardzo fajnie, moi drodzy. Niby ranking pokazuje, że jesteśmy na drugim miejscu w rankingu światowym. Zaraz to zweryfikujemy dokładnie. Wyślemy sobie jednostki na Budapeszt. I możemy, moi drodzy, tworzymy Wielkie Królestwo Węgier. Proszę bardzo, Królestwo Węgier wraca. Wielka, piękna monarchia. Pewnie Orban byłby teraz tym królem. Możemy stworzyć Austro-Węgry, ale nie zrobimy tego. Ale plan jest taki, żeby właśnie sobie podbić te tereny, bo czemu nie? Możemy właśnie Bośnia i Hercegowina, to musi wejść w skład. Czechy, o kurde, to kawałek Niemiec, Austria i Włochy. No ale w sumie powinniśmy się, że tak powiem, z tymi państwami zetrzeć. Póki mam taką dużą armię, tutaj sobie będziemy wschód asymilować. Wybierzemy się, moi drodzy, na Czechy, bo czemu nie? Długo tutaj siedziały, pewnie trochę fajnie rozwinęły te tereny, a bo obawiam się, że Czechy mogą paść ofiarą Niemiec, dlatego postaramy się szybciej zabezpieczyć te tereny. Uuu, dziesięć koła, no nieźle. Dobra, cofnąć się tu, dobrze. Dobra, jeszcze tam coś atakują. Trzeba przyznać, było zaskoczenie, ale już tutaj to wszystko załatwiamy. Dobra. O, Czarnogóra, moi drodzy, Czarnogóra nas tu atakuje. Chcą po prostu dołączyć do wielkich, wielkich Węgier. Czesi przejęci. Czarnogóra coś tu próbuje, tutaj sobie dorekrutuje trochę wojska. Na szczęście ma tu dobre relacje już tutaj z kolegami, z Niemcami, z Włochami. No i Czarnogóra też po prostu tutaj padnie. Czemu nie? Wtedy będziemy mieli tak fajnie otoczoną tutaj Bośnię. <laughs> Mamy sporo terenów do asymilacji, więc tapujemy, tapujemy, asymilujemy.
Całą Rumunię, Czechy i Czarnogórę. Sporo, sporo. Z Turcją przydałoby się mieć też dobre relacje, bo z Turcją raczej nie chcemy się bić, bo po co? W ogóle tutaj Węgrów to jest tylko czterdzieści trzy procent. Nie wiem, ile się spodziewać po tej Austrii, ale myślę, że tyle wojska wystarczy. Chodźmy od razu tutaj na stolicę, tutaj z Wiednia dużo jednostek ruszy. Nie powinien być problem, a jednak dwa koła tam mieli, okej. Ale to już raczej ich koniec. Aha, no, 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 bardziej się rozlej, bardziej. Ej, co jest? Co oni tak nagle rekrutują jednostki? Nienawidzę tych rozlewów, dlatego lubię czasami pograć sobie w dwójkę, żeby docenić trójkę, jeżeli chodzi o Age'a, że w trójce już tego nie ma. I, tej, i tego wojska nie rozwiązujemy, tylko będziemy tutaj szykować ich na Bośnię oraz Hercegowinę. Te tereny muszą się przyasymilować w razie konfliktu z Niemcami. Z Włochami będzie spoko, bo to jest cienka granica tak naprawdę. Poza tym Włochy w ogóle dziewiętnaste miejsce. Poza tym wojny z Niemcami i z Włochami już nie będą takie, że tam chcemy jakichś super terenów, tylko po prostu bardziej pokazać, kto tu dominuje. Dobra, myślę, że tyle chyba styknie tych jednostek. Ta Bośnia nie powinna być jakaś potężna. A, mapa uciekła. Proszę bardzo, Bośnia znika, cyk. Dziękujemy, dobranoc, łatwy temat. E, I te wojska sobie też nie rozwiążemy. Damy ich sobie tutaj właśnie przy granicy z Włochami. Ile nam brakuje, moi drodzy, do pierwszej potęgi? Stany są pierwsze. Ekonomicznie mamy <laughs> dwa razy większą gospodarkę niż Stany, ale oni mają populację większą, okej. Dużo zarabiamy, to może wyłączmy podatki, żeby oni tutaj bardziej byli szczęśliwi, żeby się mniej buntowali, żeby się asymilowali. Kraj bez podatków byłby piękny. Zróbmy sobie to wojsko na Włocha, bo Włoch może być silny. Coś tu się znowu dzieje? Zobaczmy. Niemcy się biją z Belgią oraz Wielką Brytanią. Kuszące, żeby wbić im nóż w plecy. Wjechać jeszcze od tyłu, kolejny front im otworzyć. Może to się uda jeszcze, no bo te wojny mogą chwilę trwać, szczególnie z Wielką Brytanią, tam trzeba będzie się desantować. Jeszcze Belgia pewnie tutaj też się kisiła strasznie długo. A, my wo- wojnę mamy z Grecją. Grecja, idź sobie. Nie chcę się z tobą bić. To samo Arabia Saudyjska, dajże spokój. Bo Grecją to w ogóle mamy dostęp? Nie, byśmy musieli jeszcze tutaj popodbijać. No, dali sobie wszyscy siana na szczęście. E, dobrze. E, panie, panie Włochu, panie Włochu, witam, witam, witam. Chcieliśmy pokazać, gdzie twoje miejsce w szeregu. E, troszkę tutaj pozajmować nieco terenu, jakąś tam Wenecję, te tematy, te klimaty. Hyc, hyc, hyc. Dobrze, jest ładnie. Tutaj troszkę na tą Wenecję wyślemy. A, tutaj nic nie było, co ciekawe. Tutaj Wenecja lepiej chroniona. Włoskie standardy padają. Ile my tych w sumie prowincji potrzebowaliśmy do e, stworzenia Austro-Węgier? No w sumie już mamy te tereny. No w sumie możemy tak podbić, żeby granica była ładna, co nie? Coś w tym stylu, pyk. Milan, takiego pyk. Włochy, co ty na to? Bo w sumie nie chcę się tak długo zajmować tymi Włochami. Chciałbym wykorzystać sytuację z kolegami Niemcami, ale widzę, że jeszcze muszę popodbijać. Tak łatwo mi oddadzą tych ładnych terenów. Trochę muszę się bardziej porozlewać. O, jakieś tutaj pierwsze ataki się pojawiają. Idźmy po prostu w stronę Rzymu. Tam mamy tutaj front ogarnięty, zabezpieczony. O, coś tu atakuje. Wow, wow, jakie jednostki. Jak wejdziemy do Rzymu, powinno być po sprawie. Rzym zdobyty. No, od razu więcej punktów mamy. O, proszę bardzo. Bardzo ładny skrawek Włoch. Dziękujemy. Teraz tutaj let's go na Niemca, bo widzę, że Niemiec już zjadł Belga, ale dalej ma wojnę z Wielką Brytanią. Włoskie tereny ogarniamy. Boję się Niemca. Niemiec to jest, kurde, zawsze cicha woda. Znaczy cicha woda, on podbija, ale zawsze tam ma niesamowite jakieś ilości wojska. On tutaj już stoi trzy tysiące dziewięćset przy naszej granicy. Tutaj dwadzieścia siedem koła stoi. Więc zobaczmy, moi drodzy. Atakujemy Niemca, który jest trzeci na świecie, więc jest dosyć silny.
Zdobywamy tutaj Kraków, Bytom, Opole. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Tutaj wchodzimy, Kraków zdobyty, Bytom, Opole, dobra, Wałbrzych. Tutaj też inne prowincje powoli zdobywamy. A my w sumie którą prowincję musimy mieć do tych Austro-Węgier? No może to mamy? Nie wiem. <laughs> Trzeba było sprawdzić przed wojną. Tylko na razie zbytnio nie chciałbym się rozlewać, bo wiem, że tutaj może przyjść naprawdę niezła armia, niezłej ilości. Więc na razie tak pomalutku, żeby nie doszło do tych przeklętych rozlewów. Spacerujemy sobie w stronę Berlina. Na razie nic nie widzę, nic nie widzę. No jestem ciekawy, kiedy te grube tysiące tych armii tutaj przyjdą. Na razie takie malutkie te armie niemieckie. Oni tu mieli w porcie dwadzieścia siedem koła, chyba że to już po prostu Brytania tutaj. Brytania rozjechała. Czy my sobie wejdziemy do Berlina za darmo? O, trzy dwieście, dobra, dobra. Ale w sumie szczerze, czy my tak jakby chcemy zniszczyć tego Niemca? Szkoda, że Polska istnieje, bo byśmy wtedy mogli ją wypuścić chyba. A teraz chyba nie będzie takiej opcji, bo Polska jakby istnieje na jednej prowincji. Chyba gra nam nie da takiej możliwości. Jest dwadzieścia sześć tysięcy wojska, ale się cała armia, moi drodzy, odbiła. Więc troszkę śmiesznie. A Frankfurt tutaj ominęliśmy. Ty, jak gdyby tak Węgier miał dostęp do Morza Bałtyckiego. U, Niemcy zaatakowali. Coś tam pływają. No już ten front jest za duży. Zaczynają się problemy. No, to już dwa tysiące, tutaj cztery tysiące. Dobra, pogadajmy o pokoju, co? Weźmy tutaj polskie miasta. Może odpuśćmy sobie ten dostęp do morza. Tu trochę ci terenów zakoszę, bo nie chciało się ich bronić. Albo możemy zrobić tak, że weźmiemy sobie tutaj taki korytarz po prostu. No i mamy to, moi drodzy. Królestwo Węgier. Piękna sprawa, moi drodzy. Mamy dostęp do Morza Śródziemnego, do Czarnego, do Bałtyckiego. Udało nam się stworzyć Wielkie Królestwo Węgier. Powrót po prostu. Wielkie potęgi. No i mamy wszystkie tereny, żeby stworzyć Austro-Węgry, ale te Węgry przeskoczyły potęgę austro-węgierską. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.